Tak właśnie zaczęłam swoją przygodę w Las Vegas, czyli stolicy światowego hazardu. Można tam znaleźć dziesiątki kasyn, czy też słynnych hoteli. Gry karciane, automaty do gier, ruletki i wiele innych atrakcji hazardowych przyciągają graczy z całego świata. A jeśli ślub, to tylko i wyłącznie w Las Vegas. Szybki i ekstrawagancki ślub. Miasto oferuje wiele kaplic ślubnych i możliwości zawarcia małżeństwa w ciągu kilku minut. Hmm, to co? Ślub z Elvisem Presleyem? A jeśli chcemy powiedzieć o najbardziej popularnej części Las Vegas, to zdecydowanie powiemy o The Strip, czyli o miejscu, w którym jest pełno neonów, luksusowych hoteli i kasyn. Zobaczcie, jakim busem będziemy jechać.
Śmieszy mnie to w Las Vegas, że tak naprawdę polega ono na chodzeniu po hotelach, zrobić zdjęcie, ewentualnie iść do kasyna i zagrać. Tak, na, tak naprawdę nic więcej za bardzo.
Można jeszcze iść na basen.
Na basen, no tak. Robiłyśmy. Od rana poszliśmy na basen. Tak, bo nas stać, mamy hotel z basenem. No, więc ogólnie zwiedzanie hotelów, szybkie i wracamy spać, bo jesteśmy zmęczeni, bardzo zmęczeni. I szukamy kawy. Dunkin' Donuts.
Dunkin', proszę przyjdź.
Współpraca.
Współpracuj.
Cezar Hotel jest na razie hotelem, który się najbardziej podoba. Nie wiem, jakoś najbardziej mnie urzekł, chociaż nie widziałam ich jakoś sporo, ale... Do you like Paris? Si! Oui. Oui, oui. Do you like Paris? Oui. Si. Ja, a zobaczcie, jaki świąteczny sklep. Idealny dla Andziaks. Wrzesień czy grudzień? Powiedzcie mi, bo ja już sama nie wiem. A jeszcze Halloween było po drodze, no nie? W Walmarcie. Nieźle. Za, zaliczyłam w Nowym Jorku więcej miesięcy i świąt niż się wydawało. A teraz piękny park botaniczny w hotelu. Czemu tam są kurwa dźwigi? Teraz panowie dokładają kwiatki, ale no dosyć ładne tutaj to wygląda, a tutaj jeszcze...
Just ask me how many people does it take?
Szczerze wam powiem, że lubię w nowych miejscach pojeździć komunikacją miejską. Koniecznie dajcie znać, czy wy chcielibyście przeżyć noc w mieście pokus, niczym z Las Vegas. A tak zdarzało mi się spać podczas wielogodzinnych podróży.
A teraz mamy postój w mleczarni i można spróbować różnego rodzaju serów.
Ser jak ser. Ja nie lubię tak samego sera.
Jak już jesteśmy tutaj, gdzie robią sery w miejscu, no to nie wypadałoby nie spróbować cheesecake'a, więc idziemy spróbować serniczek.
Przetestujemy ba- przetestujemy banan pudding jeszcze.
Ja spróbuję mint. Can I try mint chocolate?
Thank you so much. Jezu, smakuje jak jakieś lekarstwo ten bananowy. Dobrze, że go nie wzięłam, bo by mi nie smakował. Mm-mm.
Pasta do zębów.
Tak? O Jezu, teraz się boję tych smaków, co wzięliśmy. I gdzie są te ciastka? Zobaczcie, mamy takie ciacha. Jedno tiramisu, jeden Snickers i dwa kokosowe. Zaraz zrobimy teścik. Uwaga, próbujemy kokosowego.
Um, oh, the company that I went with, I work in Chicago, they mm, they
Ej, to smakuje jak jakieś e, ciasto świąteczne.
with American Trip, so they recommend.
Co nie?
Jak ty masz siłę, żeby ty masz ładne.
Mm. No nie wiem. Chyba nie było warto. Takie pięć.
It's so random that you're from Australia.
pięć na dziesięć. sześć na dziesięć, takie mega średnie. Zobaczymy, jak zjem więcej, może bardziej mi to smakuje. I teraz Snickers.
Okay. I think I did some research.
Tak jak Zuzia.
I found it on myself. Really? And then I found like a post.
Snickers smakuje jak po prostu sama czekolada.
Mm-hmm.
Ale przepłaciliśmy. Uwaga, teraz próbujemy tiramisu.
And there's corn syrup in everything.
Tiramisu najlepsze, potem chyba Snickers i na końcu ten kokosowy.
Wszyscy mają takie.
<laughs> Mega średnie. Nie warto było. Zapłaciliśmy koniec końców za cztery kawałki dwadzieścia jeden dolarów.
Yeah, there's definitely there's corn syrup. Like four different, probably four different kinds of sugar.
Czyli po siedem dolarów za kawałek. Dużo. Nie, nie, jednak za trzy kawałki siedem dolarów, a jeden był gratis. No nie zmienia faktu, że nie opłacało się. Kochani, jesteśmy przy ogromnych drzewach. Zobaczcie, są ogromne drzewa. Największe na świecie. Ogromne. Szliśmy sobie koło takiego ogromnego drzewa i czujecie też, że nagle gałęzie zaczęły z niego spadać. No i tak się na głowę spadło. Tragedia.
Albo zbawienie.
Albo zbawienie. Albo zbawienie. Do wyboru. No i doszliśmy do największego drzewa na świecie.
W Narodowym Parku Sekwoi możemy zobaczyć największe drzewo na świecie. Generał Sherman, którego waga szacowana jest na tysiąc dwieście do dwa tysiące ton, co czyni je największym żywym organizmem na Ziemi. Ma on osiemdziesiąt cztery metry wysokości, a jego pień ma osiem metrów średnicy. Jego wiek szacuje się na dwa tysiące trzysta do dwa tysiące siedemset lat. Hmm, dinozaury, pamiętacie go? Wjazd na teren Sequoia National Park to opłata w wysokości dwudziestu pięciu dolarów.
Mamy dużo energii, więc wchodzimy w dzicz. Wchodzimy po ciężkim <laughs> terenie. Walczymy z żywiołami. Wieje wiatr w kuchni. Wieje wiatr. O matko, czujecie to? Bo ja poczułam, chyba ja coś z czosnkiem. Zobaczcie, a tutaj wielka rzeka. Zobaczcie, jakie jest wielkie drzewo!
Ogromne, nie?
Ogromne!
Gdzie masz takie napisy?
Ogromne!
Chyba to kurwa czary jak. No,
Idziemy w środku konara drzewa.
O, możemy zrobić swoje. No tak, będzie tak mówił.
W parku znajduje się pięć z dziesięciu największych drzew na świecie, licząc według objętości.
Existe un árbol.
No gdzie mi tego palucha tu pcha?
Czytam.
A teraz czas na Yosemite National Park. W parku znajdziecie wiele łatwiejszych i trudniejszych szlaków pieszych. Dolny wodospad jest łatwo dostępną trasą o długości około kilometra ze znajdującego się nieopodal parkingu. Natomiast wycieczka do wodospadu górnego to dwanaście kilometrów i ponad osiemset metrów przewyższeń. Trzeba na nią przeznaczyć około sześciu do ośmiu godzin.
I think if I go down there, what shop will I see? Can't think of anything.
Yosemite to jest chyba park narodowy, który mi się podobał najbardziej. Skradło moje serce siedzenie przy wodospadach.